Każdy by chciał myśleć w języku obcym. I bardzo często jestem o to pytana, jak udaje mi się to robić. Więc ja dzisiaj Wam trochę na ten temat poopowiadam. To będzie kilka takich moich swobodnych myśli. Także zapraszam. Ja jestem Sandra, a to jest kanał o wszystkim, co dotyczy nauki języków obcych. Um, no i dzisiaj porozmawiamy o tym myśleniu w języku obcym. Jak to z tym myśleniem jest. Czasami podczas moich zajęć, które prowadzę z języków, właściwie bardzo często ktoś chce coś powiedzieć w języku obcym, a ja uczę niemieckiego, włoskiego i angielskiego, więc chodzi mi teraz o konkretnie te trzy języki akurat. Ktoś chce coś powiedzieć i jakoś się tak zakręci, albo nie potrafi dokończyć tego zdania, albo go nie potrafi w ogóle zacząć, bo wydaje mu się, że to jest takie strasznie skomplikowane um, i nie da się, nie umie tego powiedzieć, albo wydaje mu się, przeważnie wydaje mu się, że nie umie tego powiedzieć. I kiedy ja mówię to zdanie, jak ono powinno wyglądać, to zawsze jest takie zaskoczenie, kurczę, przecież to wiedziałem, to akurat jest proste. I właśnie no, o to chodzi. Jeśli myślimy w języku obcym, to umiemy też um, bez trudu coś powiedzieć i budujemy przeważnie też dosyć proste zdania. I te zdania właściwie w językach obcych, one są dosyć proste. One są takie, jakie mają być, ale no są dosyć proste. One tylko jawią się jako trudne wtedy, kiedy staramy się coś przełożyć z języka polskiego, a w większości przypadków takiego przełożenia bezpośredniego nie ma. No i widzimy ograniczenie tego drugiego języka, którego się uczymy, że tego tam się jakoś tak nie da powiedzieć, wydaje nam się, że nie umiemy, ale prawda jest taka, że się naprawdę nie da, że to po prostu trzeba powiedzieć inaczej i to będzie działać dopiero wtedy. W języku obcym możemy albo totalnie pokomplikować sobie tekst, czy pisemny, czy ustny, albo go totalnie uprościć. Oczywiście o wiele lepiej jest iść w tym drugim kierunku niż w tym pierwszym. Jednak im bardziej ktoś jest początkujący, tym bardziej sobie komplikuje tekst i życie tym samym, no bo stara się kalkować różne rzeczy z języka polskiego, przenosić do tego innego języka konstrukcje, których tam w ogóle nie ma i które są niepoprawne, brzmią dziwnie i nikt by tak nie powiedział. I ja o tym już mówiłam w tym wideo na temat pisania. Jeśli jeszcze go nie widzieliście, to wylinkuję go gdzieś Wam tutaj, a dla tych, którzy oglądają na telefonie, to link będzie tutaj w opisie filmu pod filmem. No i ja tam mówiłam o tym, że bardzo często właśnie komplikujecie teksty. One są nielogiczne, znajdują się tam różne dziwne bardzo długie czasami zdania, które nie mają sensu. No i to jest właśnie to. Drugim takim kierunkiem, w który można iść i powinno się iść, jest właśnie upraszczanie tekstu, który pisze się w języku obcym. No bo wiadomo, że w języku obcym mamy bardziej ubogi zasób słownictwa, być może nie potrafimy tworzyć takich długich zdań jak w języku ojczystym i to nam bardzo może pomóc w tym, żeby ten tekst był jakiś spójny, żeby on miał ręce i nogi i żeby był zrozumiały dla osoby, która go czyta. I może słyszeliście taką historię o, jak się nazywa ten japoński pisarz, um, Murakami chyba. On swoją pierwszą książkę napisał właśnie po angielsku, nie po japońsku, tylko po angielsku. To chyba jakoś było tak, że najpierw napisał po japońsku, ale ja tutaj nie jestem specjalistką od Murakamiego, więc tak dokładnie nie wiem. Um, Ale to chyba jakoś tak było, że napisał swoją pierwszą książkę po japońsku i ona była strasznie jakaś taka zagmatwana, ten język był taki mało zrozumiały. I on postanowił ją napisać w języku angielskim. Także napisał ją w języku angielskim, a później z tego angielskiego przetłumaczył na japoński, tak jak to było napisane po angielsku, więc przetłumaczył, yy, więc jakby po japońsku wyszły mu też bardzo proste zdania, bo wiadomo, no po angielsku był yy, dosyć ograniczony językowo w porównaniu z tym, jak kompetentny był w języku japońskim. No więc te zdania były o wiele krótsze, o wiele prostsze i o wiele takie bardziej, bardziej zrozumiałe po prostu. Więc on te zdania później przełożył na język japoński, właśnie takie proste i tak się jakoś wytworzył jego styl właśnie. Gdyby jednak on pisząc w języku angielskim myślał w języku japońskim, no to by powstały takie same długaśne, niezrozumiałe zdania, jakie by mogły powstać w języku japońskim, gdyby w nim pisał oryginalnie. Albo właściwie jeszcze gorsze, no bo jednak tych kompetencji w obcym języku brakuje. Ale on to akurat zrobił bardzo dobrze. No i teraz ja wiem, że wy myślicie, zresztą ja to też widzę i sama to też znam z własnego doświadczenia, że kiedy się uczymy jakiegoś języka i chcemy myśleć w tym języku, tak bezpośrednio już tworzyć zdania, bazując tylko na tym języku, to im bardziej jesteśmy początkujący, tym częściej mamy i tym bardziej jest on intensywny, taki moment, kiedy po prostu chcemy coś pomyśleć, powiedzieć, myśląc w tym języku i po prostu jest taka blokada, że a, a, <laughs> no nie powiem nic, nic nie wymyślę.
I po prostu wtedy machamy rękami i um, nic z tego nie wychodzi. I ja rozumiem ten problem, no też tego doświadczałam. Widzę to oczywiście u moich uczniów i u wszystkich innych osób, które uczą się języków i to bierze się z tego, że po prostu nie znam słów w danym języku. Słowa są bardzo ważne. Bez tego nie da się myśleć w języku. Nie da się. To jest niemożliwe. I opowiem Wam takie dwie historie, niezbyt przyjemne, a właściwie bardzo nieprzyjemne, które Wam to mogą zobrazować. Um, czytałam taką książkę pod tytułem Strach ucieleśniony, autorstwa psychiatry holenderskiego bodajże, który ma na nazwisko Van der Kolk, ale imienia nie pamiętam. I on w jednym rozdziale przytacza historię takiej dziewczyny, która z powodu jakiegoś zakażenia wirusowego w dzieciństwie, mając bodajże kilkanaście miesięcy, straciła wzrok i słuch. Więc nie widząc ani nie słysząc, nie mogła się nauczyć żadnego języka. I dopiero później, teraz niedokładnie pamiętam, ale chyba mając kilkanaście lat, dopiero wtedy nauczyła się pierwszych słów, ponieważ rodzice znaleźli nauczycielkę, która była w stanie ją tego nauczyć, mimo że była niewidząca i niesłysząca. I ona po prostu uczyła się za pomocą dotyku i uczyła się za pomocą języka migowego dane przedmioty przedstawiać. No i ona też miała taką swojego rodzaju pamięć dotykową. No bo innej nie mogła mieć, bo nie znała świata. No i ona później już kiedy nauczyła się języka, kiedy nauczyła się posługiwać językiem migowym, um, powiedziała, że um, ona nie pamięta, żeby kiedykolwiek um, jej głowę dotknęła jakakolwiek myśl. Ona po prostu nie myślała w ogóle o niczym wcześniej, dlatego że nie znała żadnych słów. A jeśli nie znamy żadnych słów, to nie znamy też konceptów, które stoją za tymi słowami i tym samym myślenie jest niemożliwe. Na przykład, gdybyśmy, no powiedzmy, chcieli sobie pomyśleć coś na temat ekonomii i nie wiemy nawet, co to jest ekonomia, nie wiemy, co to jest gospodarka, nie wiemy, co to jest popyt, podaż, wolny rynek i, i wszystkie inne pojęcia z tym związane, nie znamy ich po prostu, no to jak w ogóle mogliśmy, moglibyśmy o tym przemyśleć, jak w ogóle pomyśleć, jak w ogóle moglibyśmy sobie cokolwiek przemyśleć, przeanalizować, nie znając słów. No jeśli nie znamy słów, to nawet nie wiemy, że coś takiego istnieje. Um, I w języku obcym jest tak samo, jeśli nie znamy tych słów, no to bardzo trudno y, nam jest myśleć w tym języku. No ale wydaje mi się, że to jest całkowicie logiczne i że raczej każdy intuicyjnie to wie. Druga historia, którą Wam chciałam opowiedzieć, to jest historia pewnego chłopca z Fidżi bodajże. To się zdarzyło już kilkadziesiąt lat temu. On został przez swojego dziadka zamknięty w kurniku.
no, z kurami i nie miał kontaktów z ludźmi. Także nigdy się też żadnego języka nie nauczył, ani nigdy też nie przebywał wśród ludzi. I kiedy dostrzegli go sąsiedzi bodajże, on już wtedy miał osiem lat i już był całkowicie jakby ukształtowany, jego pewna no, świadomość była ukształtowana i on zachowywał się tak jak kury, czyli grzebał w ziemi, szukał tam różnych robaczków i tak dalej. Nie znał też żadnego języka. Bodajże po pięciu latach dopiero udało się ludziom oduczyć go dziobania w ziemi. Natomiast później po kilkunastu latach był już w stanie określić, rozpoznać i nazwać swoje emocje. Jakoś tam tego języka się nauczył, ale cały czas jednak był pod opieką psychologów i tak dalej. No to jest oczywiście bardzo smutny i tragiczny przypadek i no, ekstremalny. I pomyślcie sobie teraz, czy myślicie, że on um, miał jakieś głębsze przemyślenia, czy w ogóle potrafił myśleć? No nie znał żadnego języka, prawda? Ym, jeszcze tak ym, myślę sobie, że jak w ogóle można by było myśleć w jakimkolwiek języku, jeśli by się nie znało na przykład słowa myśleć i nie wiedziałoby się, czym jest myślenie. A nie wiedziałoby się, gdyby się nie znało żadnego języka. No więc okej, to jak to zrobić, żeby myśleć w tym języku obcym, nie? No po pierwsze, trzeba znać naprawdę dużo wyrazów, trzeba mieć dosyć szeroki zasób słów, żeby można było sobie wszystko pomyśleć. No takie proste rzeczy można sobie pomyśleć, ale wiadomo, że jesteśmy dosyć ograniczeni. Um, I ludzie właśnie często się mnie pytają, jak ja to robię, że w każdym z moich języków potrafię myśleć. Um, no i właśnie dzieje się to dlatego i nie mam z tym żadnych problemów, dlatego że po prostu w każdym z tych języków znam potrzebne mi wyrazy do, do myślenia o danej rzeczy, o danym zdarzeniu, sytuacji, czymkolwiek. I to jakby nie było jest no na pewno z grube kilkadziesiąt tysięcy wyrazów, więc ten materiał jest. Jeśli tych wyrazów się nie zna, jeśli ktoś się chce trochę wycwanić, no to jak ma myśleć później w języku obcym? Nie, nie da się. Z drugiej strony nauczenie się nie wiadomo jakiej liczby wyrazów jest też raczej nieproduktywne, bo później te wyrazy i tak trzeba umieć poskładać w jakieś normalne zdanie. Więc generalnie cały ten proces nie jest wcale taki łatwy i ja to rozumiem. Ale ja to już Wam powtarzam od sześciu lat. <laughs> Ja to powtarzam cały czas i no nie wiem, cały czas dostaję te same pytania. A odpowiedź jest tak naprawdę bardzo prosta. No, trzeba być z tym językiem osłuchanym. Nie ma innej drogi. Nie da się nauczyć języka, nie będąc osłuchanym z tym językiem. To jest tak proste i tak trudne. E, proste dlatego, że no, to jest tylko to. A trudne dlatego, że że może samo w sobie to nie jest trudne, ale dla wielu ludzi trudne pod tym kątem, że po prostu nie mają do tego cierpliwości, jeśli czegoś nie rozumieją, to nie rozumieją, koniec, zamykają sprawę. Wiecie, że ja zawsze polecam uczyć się wszystkiego całymi zdaniami, jeśli chcecie się uczyć jakichś słów, to całymi zdaniami, tak żeby widzieć zawsze cały kontekst, żeby widzieć, jak ten wyraz się łączy z innymi w tym zdaniu. I też takie całe zdania dają Wam taką bazę w Waszej głowie, na której podstawie możecie też tworzyć inne zdania analogicznie, które również będą poprawne. Jeśli nie jesteście osłuchani z językiem, no to później robicie właśnie takie błędy typu, że budujecie sobie w myślach zdanie po polsku, przenosicie je na język obcy. W tym języku takie zdanie w ogóle nie może funkcjonować, nikt by tak nie powiedział, nie ma takiej konstrukcji, jest ona po prostu dziwna i no, niepoprawna. Nawet jeśli by gramatycznie była poprawna, bo nie chodzi mi tutaj teraz o poprawność gramatyczną, tylko po prostu um, takie zdanie może być zupełnie niezrozumiałe um, i nie wiadomo, o co chodzi. I to jest właśnie też kwestia tego, że no ktoś nie wie, na co sobie może w tym nowym języku pozwolić, na co nie może, co w tym języku działa, co nie działa. No i znowu osłuchanie. Ja już to gdzieś tam wszystko mam za sobą, ale teraz też kiedy, kiedy tak, ja w tej chwili bardzo dużo słucham rosyjskiego i też na samym początku, kiedy już próbowałam mówić, a jeszcze nie byłam aż tak bardzo osłuchana z tym językiem, to też mi się wydawało, że no nieraz po prostu ręce opadały. Ja też to powiedzieć, taka blokada, no nie da się, nie jestem w stanie tego wymyślić w ogóle, trudne, trudne, za trudne. Niektóre rzeczy mnie załamywały całkowicie. Natomiast mimo, mimo tego, że, że miałam już to doświadczenie z kilkoma innymi językami i wiedziałam, że ten etap minie, to i tak byłam trochę zła na siebie. No w tej chwili ten etap już faktycznie minął i już na tę chwilę jestem w stanie powiedzieć, co, na co mogę sobie pozwolić w języku rosyjskim, a na co nie, co zadziała, jaki typ zdania zadziała, jaki typ nie. Ale to jest po raz kolejny naprawdę, to jest kwestia osłuchania się z tym językiem. I ja Wam kiedyś opowiadałam w jednym nagraniu o tym, jak ja się uczyłam hiszpańskiego. Jeśli jeszcze nie widzieliście tego nagrania, to zapraszam tutaj dla tych, którzy oglądają na telefonie. Oczywiście link pod filmem. No i ja tam mówiłam, że ja oglądałam kiedyś strasznie, strasznie, strasznie dużo telenowel. I tak mniej więcej po pięćdziesięciu sześćdziesięciu odcinkach tej pierwszej dopiero zaczęłam rozumieć, dopiero zaczęłam tak trochę czuć ten język i już rozumieć większość rzeczy, które mówili, już bez tłumaczenia polskiego. I powiem Wam, że teraz w języku rosyjskim miałam dokładnie tak samo, że dopiero około sześćdziesiątego odcinka zaczęłam um, tak naprawdę dobrze rozumieć i czuć ten język. Um, no i widzę, że kiedy chcę coś powiedzieć, to już wiem jak. Wiem, co będzie się dało powiedzieć, a czego nie będzie się dało powiedzieć, bo nikt tak po prostu w języku rosyjskim nie mówi. I mimo że ja ten rosyjski nadal znam bardzo słabo, to jestem z nim na tyle osłuchana, że, że wiem, jakiego zdania powiedzieć nie mogę. A te, które mogę, wychodzi na to, że są proste i o wiele prostsze niż myślałam. I tak jest zawsze. Także, żeby myśleć w języku obcym, trzeba znać po pierwsze sporo słów, no, wszystkich tych, które znacie w języku polskim praktycznie, no o to chodzi. I trzeba też umieć je odpowiednio zastosować w zdaniu i wiedzieć, jakie zdanie jest możliwe do zbudowania, a jakie nie. A żeby to osiągnąć, żeby to wiedzieć, to trzeba być po prostu bardzo dobrze z tym językiem osłuchanym. I nie chodzi mi tutaj o słuchanie żadnych takich słuchanek z podręczników, bo to jest naprawdę o wiele, o wiele, o wiele, o wiele za mało. Także tyle moich przemyśleń na ten temat. Mam nadzieję, że było choć trochę ciekawie i że być może Wam pomoże. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, uczcie się, pamiętajcie, że umiecie więcej niż Wam się wydaje. Myśleć w języku obcym też możecie się nauczyć. No i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!